Witajcie w Królestwie Rudeły, z tej strony Karolina. Dzisiejszy filmik to e, kolejny filmik z serii unboxingowej. Znaczy seria to trochę za dużo powiedziane, bo to trochę brzmi, jakbym kupowała y, rzeczy specjalnie po to, żeby je otwierać na kanale. Y, no nie, no to są raczej takie odcinki, które się zdarzają w sytuacji, w której sobie coś kupię i pomyślę, że a w sumie mogę zrobić tego unboxing na kanale, skoro już to mam i skoro to jest akurat blind box w tym wypadku. E, więc raczej na tej zasadzie <laughs> się te odcinki unboxingowe będą pojawiały niż na zasadzie e, kupię coś specjalnie na kanał. E, a ja no lubię sobie kupować różne gadżety, więc to znaczy gadżety, pierdoły po prostu lubię sobie kupować, więc może czasami się coś pojawić. W każdym razie, jak pewnie już wiecie z miniaturki, z tytułu odcinka, dzisiaj otwieramy Labubu. Trochę spóźnione, w sensie hype na Labubu już trochę minął i, i oczywiście to jest najlepszy moment, żeby y, robić unboxing, <laughs> y, jeśli chodzi o jakieś tam y, zasięgi czy cokolwiek. Y, no ale tak, pierwsze, jak kupowałam to Labubu, to jeszcze wtedy nawet nie reaktywowałam kanału. W sensie je kupiłam dla siebie, nie z myślą o, o kanale. Nie, nie kupiłam je z myślą o tym, żeby nagrać filmik i się pochwalić nim w sieci, tylko kupiłam je dlatego, że stwierdziłam, że w sumie chcę. <laughs> Dlatego stąd, a że akurat no, przyszedł dopiero w tym miesiącu, no to się akurat załapał, że to otworzę je pod kanał, nie? Wyjątkowo się powstrzymywałam w związku z tym, żeby go nie otworzyć od razu po przyjściu, ale potem o nim zapomniałam tak czy siak, więc, <laughs> więc tak właśnie wygląda moje kupowanie pierdół, nie? Generalnie jeśli chodzi o Labubu, to tak, mam najpierw te dwie, te dwa brzydale, to są Lafufu, nie Labubu. I kupiłam je, no bo tak, no bo wiadomo, te Labubu były wszędzie. Były wszędzie i ja na początku miałam w nie wyjebane, bo to nie było coś, co spojrzałam i o matko chciałabym. No nie, one są całkiem urocze, ale, ale mówię, to nie jest coś, co ja spojrzałam i chcę na pewno. Szczególnie właśnie patrząc na cenę, jakie chodziły oryginały, więc, więc na początku w ogóle nie Ruda jest zainteresowana. Tak, kochanie, ty jesteś zainteresowana, ty. A teraz się odsuń, no. Więc na początku w ogóle nie wykazywałam nimi zainteresowania, no ale im częściej gdzieś tam widziałam, no to tym częściej sobie pomyślałam, że w sumie yy, to są całkiem urocze i że nie pogardziłabym, nie? Takim jednym. No ale no mówię, no cena wydawała mi się być zaporowa, nie? Tak jakby nie kupię sobie badziewia za taką cenę, więc kupiłam sobie zamiast tego po prostu coś tańszego, czyli podróbki z nadzieją, że może akurat będą sensownej jakości. Mogłam prawdopodobnie kupić podróbki na zasadzie już odpakowane, żebym widziała, jaka to jest jakość i w ogóle jaki kolor i tak dalej, no ale jestem człowiekiem, okej? <laughs> Na mnie blind boxy działają, wiecie, to jest jednak ten wyrzut dopaminki do mózgu, który, który gdzieś tam sprawia, że ludzie się czują szczęśliwi. Ja no też nie miałam takiej preferencji silnej na zasadzie, że chcę na pewno ten kolor i żadnego innego i będę rozczarowana, jak będzie jakikolwiek inny. No to stwierdziłam, że wolę, wolę blind boxa, więc yy, namówiłam sobie jakieś yy, dwa tego makaronika i yy, Big Into Energy. Yy, No ale jak widać, no to nie są najlepszej jakości. Pomimo, że mu się łeb kręci, pomimo, że ma krzywe stopy strasznie, to tutaj mu się makijaż trochę rozmazowuje. Generalnie no nie są najgorsze, ale nie są najlepsze. Co nie zmienia faktu, że ja coś wymyślę z nimi, nie? Wykorzystam je do jakichś customów albo do czegoś, więc nie mówię czekajcie, bo zanim to nastąpi, może minąć nawet rok. <laughs> Ale, ale się przydadzą, to nie tak, że to są zmarnowane pieniądze. Ten wydaje się być trochę solidniejszy i ma breloczek, tamten w ogóle nie miał breloczka. Więc jest też chyba trochę większy od tamtego. Też ma strasznie krzywe te łapki, bardzo mu się kręcą, ale, ale poza tym jest trochę solidniejszy. Uszy mu się jednak trochę bardziej rozjeżdżają niż tamtemu. Makijaż też jest w miarę bardziej intakt niż przy tamtym, ale ma jednak trochę mu się tutaj wyjechało, więc, więc też będzie do jakichś tam mm, kreatywnych rzeczy, którymi lubię się czasami zajmować. No ale no właśnie jak na nie spojrzałam, to tak sobie pomyślałam, że kurde, no w sumie to chciałabym oryginał, no okej, no jednak mam coś takiego, że ja lubię mieć, lubię mieć oryginały, nie? Że okej, podróbka podróbką, o ile w sensie nie mam nic przeciwko większości podróbek, w sensie tak moralnie można nad tym dywagować, ale, ale jeśli chodzi o posiadanie takowej, to mnie to aż tak nie przeszkadza, jeśli ta podróbka jest w miarę ładna. No ale tutaj gdzieś tak mi to się działo, że właśnie no one nie są jakieś takie, trochę brakuje im tej jakości i że może jednak, może jednak bym chciała mieć przynajmniej jeden oryginał. No ale no też te ceny. <laughs> Więc weszłam na stronę Popmartu i akurat były te w preorderze. Akurat te mi się podoba, podobały bardziej niż makaroniki, więc w sumie stwierdziłam, Dobra, no to wezmę, bo jednak na stronie producenta one nie są aż tak drogie. No w sensie to wciąż jest dużo pieniędzy jak za breloczek i tak dalej, ale ja potrafię wydawać dużo pieniędzy na różne inne pierdoły, więc yy, to nie jest aż taka, yy, to nie jest aż tak yy, taka zaporowa cena yy, jak dla mnie, więc, yy, więc sobie wzięłam, yy, więc sobie wzięłam jednego, więc to jest oryginał z Pop Martu zamówiony na stronie, więc jestem pewna, że to jest oryginał, nie? Tak jakby nie kupowałam go przez pośrednika i tak dalej, tylko bezpośrednio na y, stronie Pop Martu. Y, I, I po pudełku, bo porównywałam sobie pudełka tych y, podróbek <laughs> y, z tym, widać od razu jakość. W sensie ta, to pudełko jest dużo lepszej jakości. Ma tutaj oczywiście ten znaczek. Y, nie będę na filmiku weryfikować go z tym, bo mi się nie chce, ale najwyżej sobie potem sprawdzę i napiszę w opisie, czy coś, czy, czy wyskoczyło, czy nie wyskoczyło, bo no bo tu mam telefon, więc, <laughs> więc po prostu mi się nie chce tego sprawdzać. Mm, ale tak, jeśli chodzi o kolorki, no to wiadomo, jest tu sześć tych plus secret. Jeśli chodzi o to, które ja bym chciała mieć, to fajnie byłoby mieć secreta, yy, chociaż nie, on mi się podoba akurat, no jest całkiem, całkiem cute, więc yy, fajnie byłoby mieć secreta yy, albo yy, lak, yy, tego fioletowego. Yy, bo myślałam też o tym Serenity, on też mi się podoba, no ale technicznie rzecz ujmując już go mam w formie Lafufu, więc yy, aż tak mi na nim nie zależy w związku z tym. Yy, więc tych, co ja bym tak bardziej chciała, no to właśnie yy, albo właśnie Serenity, albo Luck, ewentualnie jeszcze Loyalty, bo to wydaje się być w miarę, yy, w miarę uroczy. Yy, nie jestem zbyt wybredna, szczerze mówiąc, jakikolwiek mnie ucieszy. Yy, więc no, zabieramy się za otwieranie, nie? Yy, tutaj jest ta... Um, od razu ładnie idzie. Na tych podróbach to to w ogóle nie chciało się ciągnąć, więc <laughs> yy, czuć, czuć, że da się to otworzyć przynajmniej w ten sposób. Mm. Nie wiem, czy to poprawnie robię, ale na pudełku w sumie mi aż tak nie zależy. Ja go nie kupiłam w celach inwestycyjnych, więc mm, tutaj otworzymy. O! Okej, on jest w takim woreczku. To nawet nie wiedziałam, że one są w takich, w takich woreczkach. To całkiem fajne. E, oczywiście jest saszetka z Do utrzymania suchości i mamy kartę, mamy love. Tak, to jest love. Tak, to jest love. Czyli akurat ten, <laughs> na którym mi najmniej zależało, bo lubię różowy, ale czuję awersję jednocześnie do różowych rzeczy. W sensie gdzieś tam się podoba trochę, ale ym, mam takie dziwne, dzi- mam dziwną relację z kolorem różowym. To nie jest mój ulubiony kolor w żadnym mniemaniu. Szczerze mówiąc, mi jest trochę smutno, że nie ma żadnego żółtego, takiego żółtego, takiego, może nie charówiastego, bardziej takiego pastelowo-żółtego, ale żółtego, nie pomarańczowego czy coś. W każdym razie zobaczmy, zobaczmy jak on wygląda. Podoba mi się ten woreczek, szczerze mówiąc, jest ładny. Zostawię go sobie, może się na coś przyda. To jest żarówiasty różowy, wow. <laughs> Nie wyglądał na takiego na pudełku. Nie oglądałam dużo zdjęć labubów ani takich, więc szczerze mówiąc nie, nie wiedziałam, jak one do końca wyglądają kolorystycznie czy coś. Po prostu gdzieś mi czasami wyświetlały się, kojarzyła mi głównie z mord bardziej niż z tego, jak wyglądają. Ale czuć, czuć, że to jest zupełnie inna jakość niż, niż te podróby. W sensie mm, ten makaronikowy, to z nim może nie będę porównywać, ale na przykład z tym yy, pominę fakt, yy, no on jest taki bardzo leciutki, taki yy, no jest po prostu, a tu czuć, czuć, że on jest trochę taki cięższy, taki bardziej sztywny yy, i, i, i jest fajny, też jest mięciutki. Ten, ten ma trochę inną rodzaj yy, miękkości sierści, no, włosia. Ten, ten, ten ma przyjemniejsze w dotyku. On, on jest bardzo sztywny, jeśli chodzi o rączki. Ten, ten ma takie, takie, można sobie tak mi pomachać i już nie mówię o głowie, a, a ten ma takie, takie mocno sztywne te. Nogi też są mm, w jednym kierunku w miarę. O, ta się trochę wykrzywiła, ale nie kręcą się tak łatwo jak, <laughs> jak te pozostałe. Łapeczki też są całkiem, całkiem cute. Ma brelok, którego tutaj zabrakło, więc nie było go w pudełku jak coś. Mm. Mordeczka też jest całkiem ładnie namalowana. Ten blush na policzkach, który jest taki paczko, paćkowaty w podróbie, jest tutaj ładnie zblendowany. Ząbki są fajne, oczka są ładne. Muszę, czekajcie, zobaczyć na nie. No tutaj widzę, że w ogóle mi się to oko trochę jedno przekrzywiło, kurde, i on patrzy tak trochę krzywo. <laughs> Ten ma, ten, ten ma inny trochę system tych oczu, bo to białko jest tak jakby namalowane na no, tak jakby na warstwie z przodu, a ta tęczówka jest tak jakby warstwą z tyłu. Ona, one nie są na tym samym poziomie, nie, to nie jest ta sama warstwa, bo tu to wygląda, jakby to był po prostu papier włożony za, za to plastikowe szkiełko. Yy, I to jest jako jedna taka warstwa, a tu widać, że to jest pomalowane, że to jest w ogóle szkiełko, potem jest chyba pomalowane.
Albo na tym. Ciężko mi jest teraz to określić, ale, ale widać, widać, że jest to trochę inaczej zrobione. Generalnie są bardzo, yy, bardzo urocze moim zdaniem i, i, i czuć, czuć, czuć tą jakość. Szczerze mówiąc, nie, nie żałuję tych pieniędzy, bo bałam się trochę, że yy, mimo, że oryginał i że mimo, że będzie trochę yy, lepsiejszy, trochę wciąż będzie to mm, małe badziewie, ale szczerze mówiąc, to, to podoba mi się trochę jednak czuć, że to jest y, solidnie zrobione, że to nie jest po prostu y, najtańsza chińszczyzna, tylko to jest ta solidna chińszczyzna, to, to jest ta chińszczyzna, którą lubi, lubimy. <laughs> Oficjalna chińszczyzna, a nie podróbkowa chińszczyzna. Więc, więc jestem zadowolona w sumie z tego Labubu, mimo, mimo że nie jest to kolor, jakiego chciałam, ale jest całkiem ładny, szczerze mówiąc, w sensie taki szarówiasty, yy, szarówiasty róż, yy, może nie do końca jest w moim stylu, ale, ale nawet pasuje mi do włosów, szczególnie w kamerze, bo on ma taki trochę, w sensie na żywo on jest ewidentnie różowy, yy, to jest hot pink, yy, na kamerze on wygląda trochę czerwono. <laughs> Na kamerze wygląda trochę czerwono, więc ten z kamery pasuje do, yy, trochę do moich włosów. Może nie obecnie, bo mi już wyblakły, ale jak sobie odświeżę kolor, to będą lepiej pasować. Więc, yy, więc yy, nie mówię, że jest idealny, bo te uszy na przykład trochę pozostawiają do żywczenia. Ten ma na przykład tutaj dużo więcej tej części i nie są tak no, równo naszyte, ale, ale, ale no mówię, że, że solidna, solidna jakość. Jego nie będę używać do repaintów, szkoda mi go, jest, jest za dobrze zrobiony i był za drogi, żeby mi się chciało yy, go przez przypadek niszczyć, bo nie mam umiejętności, nie? Yy, te będą robiły za króliki doświadczalne, a ten królik będzie patrzył i się z nich śmiał. Nie będę go nosić jako breloczka, bo jest za duży. Nie lubię takich dużych breloczków. Lubię breloczki, ale, ale to jest za duże i on będzie sobie siedział ładnie w domu na półce, którą wam kiedyś pokażę, tylko muszę dokończyć, bo sobie zaczynam układać i na pewno kiedyś się pojawi filmik z prezentowania moich kolekcji. E, się rozgadam zresztą pewnie na ten temat też podczas nagrywania tego filmiku. E, ale tak, e, Labubu przyszło, jest e, całkiem fajne. E, w sumie jestem zadowolona nawet z tego zakupu. Pudełko sobie zostawię, ale je schowam, bo mm, nie zależy mi na nim, ale szczerze, jakbym kiedyś chciała sprzedać, to kto wie. <laughs> Kto wie, może, może, yy, może ten. Chociaż ja rzadko kiedy sprzedaję swoje rzeczy, nie, nie lubię. Jak już, jak już coś mi się znudzi, to najczęściej oddaję. Mm, a z reguły się, wiecie, ja nie jestem typem kolekcjonera. Ja nie kolekcjonuję rzeczy, Ja jestem typem zbieracza. Yy, lubię kupować różne rzeczy i lubię różne rzeczy zbierać. W sensie chodzi mi o to, że ja nie mam takiej jednej rzeczy, którą kolekcjonuję, nie? Ja mam pierdyliard różnych rzeczy, na które się zajawię i lubię je wtedy zbierać i potem ja ich nie wyrzucę, no bo może kiedyś mi się jeszcze wróci do nich, więc, więc ja je po prostu wtedy zbieram. Ja jestem <laughs> tym typem człowieka. Eee, no. Ale to by było na tyle, jeśli chodzi o unboxing Labubu. Nie wiem, czy to zrobiłam mm, poprawnie, tak jak się robi unboxingi. Nie mówię, że nigdy nie oglądałam żadnego. Oglądałam kiedyś jakiś unboxing i, yy, i, i nie mówię, że nie, ale, ale szczerze mówiąc nie wiem, jak to ludzie robią, żeby to jakoś wyglądało, więc yy, z mojej strony z mojej strony wyglądało to w ten sposób i, i z mojej strony to by było w sumie w sumie na tyle. Rudełko, aby powiedz się, co ty sądzisz na temat tego Labubusa? Tutaj, nie na te podróby, patrz tylko tutaj, spójrz na tego Labubu. Rudełka jest niezainteresowana, ją nie interesuje, jest za mało dyndające, yy, nie jest to też żadna gumka, żeby można było ją aportować, więc yy, Rudeła nie jest zadowolona, że wydałam pieniądze na pierdołę zamiast na jedzenie dla niej. Tak, yy, no więc to by było na tyle yy, i, i, i w sumie trzymajcie się i cześć.